Siema, widzowie, dzisiaj sobie gramy Find the Markers już po raz drugi, bo mnie raz wywaliło niestety. Dobra, skończyliśmy sobie na rtęciowym markerze, który jest w fabryce. Dobra. Tabelkę włączamy. Widzimy tak, trzeba najpierw wejść na fabrykę. I tu. Tutaj jest właśnie, mogą być też jakieś markery, ale głównym miejscem jest dla nas to miejsce. Wzięli sobie właśnie taki piękny rtęciowy marker, który jest taki ładny rtęciowy. Mieszka taki w rtęci. No. I dobra. Teraz realistyczny marker. Z strukturą w czymś schodzącą. Halo? Halo? O, lagowało mi się. Dobra, lecimy. Lecimy, tu, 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 lecimy. Tu, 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 tu. Lecimy tutaj na biom właśnie zimowy. Wejdź tam. Nie mogę naprawdę. Ale nie, dobra, nie na biom zimowy. Musimy wyjść za biomy opuszczonego miasta. Tam będzie potem ukryte obby. Albo raczej nie, że ukryte obby, ale właśnie mamy taka, właśnie taka struktura. No way. No way jest realistyczny marker. Okej, więc tak, jest zardzewiały marker. Wskazówka kanału. Na spawna. Teraz tak. Ogólnie będą dwa odcinki, jako jeszcze zajmiemy tamte dwa, ale dobra. Dając na dobra, zardzewiały marker. Dobra, wchodzimy sobie tutaj do fabryki. Idziemy sobie tutaj. Wskakujemy sobie tutaj właśnie do tego jakby speeda, żeby tak skoczyć, o. Okej, tutaj mamy koło rakiet kanały. Wchodzimy sobie i jest tutaj siedzi. Zobaczcie. Zardzewiały marker. Wskazówka kanały. Łososiowy marker. Z tym. I tak. To nie chodzi wcale o tego tutaj jakby. Ja rozumiem, o co tutaj chodzi, bo bardzo dużo właśnie ten jest, kumam, ale tam jest flower marker. I to jest pytanie za 100 miliardów. Czy ktoś mi powie, jak go mam, czy to się da zrobić? Jakby, to jest flower marker, on jest medium, więc powinno się dać go zrobić, ale no zobaczcie! Tak wywala!
Dobra. Moja jedna to jedna po prostu jumpować. Widzieliście to? Przez chwilę byłem. To jedno jest takie najtrudniejsze, bo to ogromnie grucha. Przeżyłem. To nie jest jak coś. Flower marker. Kwiatkowy marker, a tu jest hard. Sprint jest łatwiejszy. Oh my god, te podpowiedzi są po prostu piękne. Co tu jest? Co tu jest? Już tutaj gołym okiem się da wejść, no. Jest piaskowy jeszcze marker, jakieś inne markery. Z pełno po prostu różnicowanych innych markerów. Po prostu się tylko na nas czają. One się tylko nam ukrywają, naprawdę my je możemy w każdej dowolnej chwili sobie zebrać. I wam jeszcze pokażę za chwilkę, gdzie zrobić Devila marker. Ale dobra, no wam pokażę później, dobra. Teraz tak. Musimy już sobie tu. Teraz tak. Możemy sobie też włączyć speeda jednocześnie. Mamy taki malutki kwadracik. Pojawi nam się marker. Ale to świadczy, nie wiem. I patrzcie, mamy dwa markery. Truskawkowy marker oraz właśnie cynowerowy marker. Wam pokazałem podpowiedź teraz właśnie hard markerów. Możecie właśnie je znaleźć. Na przykład tego Upsi marker. I tu będą oczywiście insane, też jak tutaj kurczę trzy insane i jednego. Dobra, możemy się nawet zabić, ale dobra, byliśmy stąd żywi. Byliśmy stąd żywi. Ale ała! No nie, szapeli nasz. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Dobra, łososiowy marker. Dużo to ty mi tutaj teraz nie powiedziałaś, ale dobra. Patrzcie, w piramidzie jest ukryte przejście. Ona jest tu. Bardzo trzy bloka, no ja nie mam też bloka. No okej, dobra. Patrzcie, siedzi. Siedzi. Piaskowy marker. Ale to jeszcze nie jest wszystko. Ukryte przejście. Nam się zapada piasek. Musimy wybrać dobre miejsce. Przetrwamy właśnie te czerwone klocki. Mega trudne. To jest za ten marker, musi się dziwić. Nie? No właśnie. Nie zaraz powiemy. Dobra, patrzcie, patrzcie, patrzcie ile czerwonych, patrzcie ile czerwoni. Czerwieni, dobra. Idziemy na dół i teraz tak. Musimy patrzeć, gdzieś nie podświetla, ale tu się podświetla, dobra. Tu będzie wolne. Zobaczcie, ile też czerwonych klocków. Oh my god. Mamy to. Dobra. My god. Dobra, tędy. Wow. Wow. Dobra.
Jest to ciężko. Sami widzicie, że jest ciężko to wytrwać. Jest ten Quicksand, on jest insane. Ogarniamy szybko, ogarniamy szybko. No, tylko że on jest tak właśnie insane. Dźwięk. Mogę wejść tu. No, nie przetrwam, dobra, to już przetrwam. To już nie przetrwam. I tak, sam też nie przetrwa, co nie? Ściągnie długo. Ściągnie długo, o nie. O nie. To jest fala. Głównym tutaj właśnie sekretem jest schowanie się tu. Minimalnie wolne miejsce. Dobra! Gdzie to potem przejść? Jest ten Quicksand Marker właśnie, dobra. Został nie teraz następny. Bo tutaj zdobyłem właśnie piaskowego. Tylko jeszcze łososiowy. Biom pustynny, no taka wskazówka to mi na pewno tak dużo daje, co nie? Biom pustynny. Pytanie jak, gdzie? Pytanie gdzie na biomie pustynnym? Może tam, gdzieś za skałami. Albo nie wiem, no nie ma nikogo na pojedynku. Ej, nie zebrać, więc udowodnij swoją wartość. Wejdź na ring innym graczem i wygrasz. Otrzymasz znak przy razie odejdź. Ja nie odejdę! Dobra, nie wiem, gdzie on jest niestety, no. Dobra, proszę piaskowej, wskazówka na okej. Tutaj jest niewidzialna drabinka. O! I przy okazji znalazłem właśnie tego łososiowego markera. On jest tutaj schowany właśnie w piramidzie. Więc już tak naprawdę mamy tego łososiowego. Ale dobra, teraz czas skoczyć na ten niewidzialną invisible drabinkę. Ultra ciężka. Dobra. Kurczę, wejdź tam. Drabinka i tam będzie portal do burzy piaskowej. Dobra, iść. Dobra. Musimy jakoś się tam dostać do tego właśnie markera burzy piaskowej.
Tylko to jest to. No nie. No. Tak, space. No. Ja. Widzę tutaj jest ten dach. Musicie wskoczyć na tę drabinkę, no tylko że na nią się nie da wskoczyć, bo ja nie mam shift locka. Nie no, nie ma nigdzie go. Powinien być. Dobra, następny. Niestety. Spokojny marker. Marker, dobra. To jest już inna sprawa. A po dobra, to jest settings marker. Tak, settings. I tak, to jest bardziej marker. Sobie wejść do ustawień w grze. I pojechał na sam dół. Na sam dół settings. Ustawienia na samym dole ustawień. Będzie dobra, szybko lecimy myszką. Lecimy. Lecimy na sam dół ustawień. To jest taki właśnie ten, musimy niego napadać. Musimy niego tak długo klikać. O! I mam tego settings markers. Taki ładny. Boom! Settings marker. Dobra, widzowie, ja was żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym shorcie. Witam, żegnam was, Bacon. Cześć!